Serafinek dostał takie poitko. Już się tak mniej boi, już jest przy drzwiczkach, proszę bardzo. Jest śliczny, wspaniały i mądry pewnie. Nie boi się w ogóle, tak? Już tak troszeczkę się tylko boi, tak? Tak, troszeczkę, tylko spróbuję otworzyć, zobaczymy, co Serafinek. Serafinek jest piękny, tak, a jest bardzo grzeczny, ale nie, <laughs> chcielibyśmy wyjść, tak? Po nocy, po głaskaniu, już byśmy, tak, niedługo cię puścimy i będziemy się bawić razem, tak. Będziemy tak, grzeczny pyszczek, tak, i nawet ząbeczka nie wystawimy, tak po łebku pogłaskamy. Jesteśmy bardzo grzeczni. Minęła noc od wczoraj. Jest bardzo, bardzo grzeczny. Bardzo grzeczny jestem. No może się tam zdarzyć, jak się zdenerwuje. Czasami może. Bardzo grzeczny. Wyobraźcie sobie Państwo, czwarty dzień, już takie jesteśmy, takie kolegi zaczynamy być, tak? Już sobie siedzi przy drzwiczkach, już się mniej boi. Tak, a nie uciekamy, nie. Jeszcze nie uciekamy, nie. Tak, Serafinek ma normalnie swój pokoik. Piękny, a nosek proszę, mielone, suche, poitko, no ciekawe, czy pijem. Poitko piękny jest. Niesamowita historia, niesamowita historia. Nawet nie myślałem, że to tak pójdzie, no. Już myślałem wczoraj, żeby go przez chwilę, żeby puścić, bo miał taki syf w klatce, ale zrobiliśmy kąpiel taką przez prysznicem wodą taką cieplejszą. Siedział sobie, był zmoczony, jak co było widać, taki piękny, w ogóle nawet nie ma nic nerwów, noskiem rusza. Żadnych nerwów nie miałem, żadnych. Jestem piękny. Co ci ludzie chcą od was? Że gryzonie, no trudno, taką mamy naturę. Taką, ale jak widać są bardzo przyjacielscy. Tak jak mówiłem wczoraj, człowiek zapozna człowieka, a ten po niedługiej chwili go ugryzie. Jeśli wiecie Państwo, o czym myślę. Pozdrawiam oczywiście wszystkich ludzi o dobrych sercach i modlę się za tych, co są raczej niedobrzy, aby się zmienili.
Proszę. Piąteczka szczureczkowi, tak, piąteczka. Tak. Piąteczka szczureczkowi, tak. Proszę bardzo, proszę, jak ja jestem pięknisty. Pokaż pyszczka. No, piękny pyszczątek. Piękny. Dziękuję za obejrzenie moich filmików, kto ogląda, i zapraszam do śledzenia dalszych losów zwierząt. Cześć, Serafinek.